Witajcie, moi mili, dziś dobry humor mam. Kupiłem sobie siewnik i teraz śpiewam wam, wam, wam. Jeździłem i szukałem, długo nie było nic, lecz nagle zobaczyłem Isarię właśnie dziś. Tato, tato, Jarek znowu śpiewa, teraz o siewniku, my też taki mamy. Pioter, ja już tego dłużej nie wytrzymam, zobaczysz, będziesz sam wszystko siał w tym roku, beze mnie. Ale tato... To nie jest Amazonka, lecz szczerze powiem wam, za mało mam hektarów, by szaleć ostro tak, tak, tak. Rok temu jeszcze konnym siało przecież się. Szukałem poznaniaka, lecz trafił mi się ten. Tato, tato, ty też kiedyś konnym siałeś, prawda? Pioter, całe życie prawie konnym się siało. To były siewniki, nie to co teraz. Solidne, wytrzymałe. Aj. Lecz jedno, co mnie martwi, to jak tu zboże siać. Metodą prób i błędów z pewnością radę dam, dam, dam. Niedługo już pszenicę będę przecież siał, więc siewnik najważniejsze, że w końcu jakiś mam. No jak na to fajna piosenka. No nie najgorsza, Pioter. No dobra, to leć, podpinaj siewnik, to ci pomogę. Zasiejemy trochę pszenicy. Jarek Ogarek 1986. Rolniczy głos w waszych domach.
Co tu się stanęło?
Witajcie! Jadę po siewnik! Wreszcie coś znalazłem. I to w miarę fajnie blisko znalazłem, a szukałem daleko. Zaczyna lekko pokrapywać, a chcę pojechać na swoje pole, żeby tam pokazać wam siewnik, który kupiłem.
O kurde! Bo mówię, jak zrobić prezentację, to na swoim, a nie. No stara Isaria. Kurczę, no wygląda nie tak źle. No ale już to jest technologia. Jakby nie było. Co tutaj mamy? Olejową skrzynię na pewno. Tutaj jest ta skrzynia. Tu się ustawia wysiew. No. Ale najpierw trzeba robić próbę kręconą. Możemy zrobić. Nawet i dziś. Redlice wyglądają na dobry stan. Ta skrzynia też jest dość, kurde, niepognita, niepodziurawiona. Jak widzicie. Mam nadzieję. Na docisku sprężynowym. I niby wszystko działa, ale to się okaże, jak będziemy siać. A to już niedługo. Nie wiem, jak się to nazywa, ale to zapobiega zapychaniu tych wariatorów. Martwię się trochę próbą kręconą, ale to właściciel mi trochę pokazał. Był też kolega Szymek, oglądał go, bo się zna, bo Jarek na takiej technologii jak siał konnym, to się nie zna. A, tak się robi do tej próby kręconej. Trzeba wszystko zrobić w ten sposób. Tę rynienkę. A, nie wezmę teraz tej rynienki. Rynienkę dopiero jak wszystkie pozdejmuję, to mogę założyć. Jak wszystkie odsunę te zapadki. No to jedno zabezpieczenie z druta jest zdrutowane. Nie jest fabryczne. Pewnie się urwało. No ale ile on może mieć lat? Ze 30 pewnie. Albo 25. Dobra, założymy rynienkę. No i tym sposobem zboże sypie się do rynienki. A sypie się ono tam po to, żeby zakręcić kołem. A w inną stronę się kręci jak w konnym. W konnym by się kręciło zgodnie z wskazówkami zegara. Tylko że do próby kręconej trzeba zrobić to samo z tą rynienką. Też ją tak zamontować, żeby zboże się tam nasypało. I z tego co wiem, 20 lub 21 obrotów kołem I po tych 20 obrotach waży się ilość ziarna w rynienkach. I to jest ciekawe, bo ja to konnym jak siałem, to po prostu wiedziałem, bo siałem od dziecka, że jak mam takie pole, to tam i z powrotem musi pójść 2/3 worka. I tak się kombinowało, a w tych siewnikach już może by tak się siało w miarę tak jak trzeba, że na przykład ustawimy pszenicę na 200 kilo i 200 jej wysieje. No to może się zapychać przy zachwaszczonym polu, ale przynajmniej nie trzeba będzie bronować. Jechać drugi raz i tracić czas. A jeszcze jak dobrze rozkminiam, to dlaczego 20 obrotów kołem? Bo po 20 obrotach ten siewnik w czasie pracy wysiałby powierzchnię jednego ara. I jeśli się nie mylę, to w tych rynienkach znajdzie się ilość ziarna na jeden ar. A hektar ma 100 arów, więc przemnożymy to przez 100 arów i wyjdzie nam ilość ziarna na hektar. Przez to jak w rynience będzie 2 kg po 20 obrotach kołem, to wiadomo, że wysiejemy na hektar 200 kilogramów. Ile tu wchodzi? Nie wiem, ale tu widać, że 6 worków, czyli 300 kilo powinno wejść. Ale na poznaniaka też polowałem. Już prawie był kupiony. Zwykły, na trybach. Nie na olejowej skrzyni. Zadzwoniłem kiedyś do Agromy i się pytam, jak się poznaniak mi zepsuje, to z częściami do którego łatwiej? Powiedzieli, że do tego na zwykłej. To mówię, kurde, kupię na zwykłej. Ale pojechałem, obejrzałem parę. W ogóle to trochę czasu straciłem na jeżdżenie za tymi siewnikami. I jednak stwierdziłem, nie. To nie jest aż tak duża różnica w cenie, żeby się nie pokusić o taki zagramaniczny. Ale by był poznaniak, to też by był. Mówię, ta bańka też ciekawa sprawa, bo przecież w konnych tego nie było. Ona po prostu nasypie się zboże i w czasie ubywania jest znacznikiem, ile jest zboża w skrzyni. Fajna rzecz, nie trzeba schodzić. Chociaż kurde, jak tu się zasypie 6 worków, to można jeździć i jeździć. Bo przecież 300 kilogramami zasiejemy ponad hektar. A tu mamy poziomniczkę, która pokazuje nam, jak już będziemy siać, jak jest ustawiony siewnik. Czy siewnik prosto stoi. Dobra, nic tu nie wymyślę. Trzeba wracać, bo zaczyna padać. A piosenka jak? Fajna? No to dobrze. A jeszcze przecież możemy na sucho coś posiać. Zobaczyć, czy działa w ogóle. Czy to jest niewskazane? A, tylko ja nie mogę wejść tam w środek.
No śmigać śmiga. A tak się to wyciąga. Znaczniki. No, ja tutaj jeszcze kręcę wygłupy, a zapomniałem powiedzieć, że on ma 2,5 metra, ale jest tu napisane, więc może już zauważyliście. Kręci się, działa. Jeszcze tu powinienem dodać, że ma te plasticzki. Mam na myśli te rolki tam. Ma w bardzo dobrym stanie. Bo czasami bywają zjedzone przez myszy, przez szczury. Je się da dokupić, ale po co? Trzeba od razu, żeby dobre były. Dobra, teraz to już tak naprawdę wracamy. Spróbujemy tą próbę kręconą zrobić na podwórku, jak nie będzie padać. Oczywiście na dwóch rynnach. Na całej długości siewnika. Ale myk polega na tym, że trzeba robić próbę na tym zbożu, na którym się będzie siało. Ja nie mam jeszcze takiego, bo swoim siał nie będę. Bo ono każde jest trochę inne. Większe, mniejsze, gęstsze, chudsze. Co najmniej tyle? W miarę porówno. Zobaczę zresztą po 10 obrotach, czy jeszcze jest, czy trzeba dosypać. No i to jest wada opadającego podnośnika. Dam lewarek, bo nie będę bawił się ciągłym zapalaniem ciągnika. Trochę, żeby użyć, co tam się dzieje. No, koło mamy w powietrzu. Rynienki mamy. To co? Kręcimy 20 razy. A z tego, co wyczytałem, to można i 21, bo jeden obrót idzie na straty w wyniku... Kurde, czego to było? A, w wyniku poślizgu koła, bo koło w ziemi trochę się tam ślizga. No, to miejsce wentylkiem będę kręcił. I do tego miejsca wrócę. 21 razy. Jedziemy. O, trzeba podlewarować.
Raz, dwa, trzy, cztery, 11, 12, 13, 19, 20. No i jeszcze raz. Tam groszowe sprawy. No i już widzę na oko, że tu jest 2 kilo. No jak złoto. Dobra, mamy taką wagę. Ona powinna być lepsza. Ale zważmy sobie wiaderko. O, wiaderko sporo waży. Tu będzie źle. O, to będzie lżejsze. To waży tylko grosze. A poza tym można to wytarować. No pewnie, że tak. Wytaruję wagę pokrętłem, żeby była na zero. Tu jest dopiero kilogram, bo to jest 5-kilowa waga. Kilogram, 2, 3, 4, 5, jak się przekręci. Dobra, to wsypujemy. Kurde, żebym nie wysypał. Jedną ręką nie zrobię. Muszę wziąć wariatora. Niecały kilogram. 0,8. Czyli trochę mało. No i wyszło 1,5 kilograma. Czyli po mojemu za mało. 150 kilogramów na hektar. Jakbym siał jeszcze przesunąć tu o jeden ząbek. Albo, ale zaraz, bo ja tutaj, ja źle zrobiłem, bo tutaj mogłem mieć przerwy. Ale nic nie szkodzi jeszcze na szybko zobaczyć, nie tyle zobaczyć, co ponowić próbę, dosypać więcej pszenicy do tego zbiornika. No było za mało. A ja jak siałem konnym, to zawsze wolałem dać więcej. Ale teraz przy tych jeszcze lepszych siewnikach to ogólnie się zmniejsza dawkę. Bo i 100 kilo przecież można wysiać na hektar.
4, 5, 6, 7, 8, 20, 21. O, chyba jest więcej. I teraz dobrze widać też te rolki, jeżeli one się tak nazywają. Widać, że zdrowe są. Siewnik musiał być czysty zawsze na zimę, że go myszy nie zjadły. O, widać, że jest więcej. Mamy aż za dużo. Jest 2 kilogramy, 2200, czyli bardzo dobrze. Czyli super. No dobra. To myślę, że się pożegnamy. Ja muszę teraz założyć rynienki i wszystko to wysprzątnąć, żeby mi mysza tu nie weszła. No to cóż, mam nadzieję, że piosenka wam się podobała i siewnik też. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!